Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Moi drodzy, kolejny dzień, kolejne przygody i w dniu dzisiejszym, w dzisiejszym filmie poszukiwania. Jedziemy troszeczkę w inne miejsca niżeli w poprzednim filmie. No to, co w poprzednim filmie wyszło, to srebrne fibule, jakieś monety srebrne i tak dalej. Dzisiaj się spodziewamy czegoś podobnego. Ja oczywiście w dalszym ciągu będę próbował znaleźć tą moją wymarzoną jedną łezkę. Może mi się uda. Nie pozostaje nic innego, jak się wziąć w garść i się zebrać. Już tu prawie mam wszystko ogarnięte. Jeszcze czyjąś łopatę mam, bo nie tylko ja będę poszukiwał, ale będzie nas poszukiwało kilku, jak nie kilkunastu. Tu jest w miarę ogar. No dobra, w sumie beret trzeba zamienić na ten do poszukiwania, żeby nie było. I można się... Jeszcze buty. A, bo buty mi się suszyły. Buty mi się suszyły i się suszą dalej. 34 minuty do miejsca docelowego. Pogoda, może trochę za ciepło na poszukiwania w lesie, ale no co zrobić? Nie zdążyłem nagrać, ale przejeżdżam właśnie teraz przez Nową Słupnę, Nowe Słupno chyba jakoś tak. Zarąbisty rynek tu mają. Zarąbisty ryneczek. Aż bym tutaj kiedyś podjechał i tak po prostu sobie siadł na pół godzinki, popatrzał jak tu, bo taki gwar był. Nie wiem, czy to kwestia tego, że jest 10 i być może do kościoła, bo jest niedziela, ale tak fajnie żywo tutaj w tej gminie, tak? Dojechałem na miejsce, taki szybki teleport, szybkie żarcie. Szybkie żarcie i idziemy szukać. Gdzie jest łyżka? Gdzie jest łyżka? Trzeba ją umyć. Pakujemy kilka esek, jakaś woda, jakieś jeszcze styrodury, inne rzeczy i dwa detektory. Idziemy na górę. Idziemy bezpośrednio na górę. Dobra, już jesteśmy w lesie i czekają nas teraz, czeka nas jakieś dobre 30 minut marszu. Czyżby to drzewo dawało mi jakieś znaki prorocze? <laughs> Tyle znajdę? Tyle? Aż tyle? Jesteśmy już na miejscu takim ekstremalnie skatowanym, w miejscu, w którym wyszedł tutaj ten skarb. No i przyszliśmy, żeby podziobać, podziobać i zobaczyć, czy się jeszcze coś znajdzie. No i zazwyczaj takie sygnały od gruntu się kopie i się okazuje, że to nic nie jest. Albo się kopie jakieś, nie wiem, kamienie magnetyczne, czy jakieś coś, co jest drobnym żelazem. A ja ewidentnie namierzyłem kolor w krzokach. Tylko teraz szukam swojego detektora, bo zapomniałem wziąć kamery, bo chciałem szybko coś namierzyć. I gdzieś tutaj ten detektor dałem gdzieś.
Kurwa. <laughs> Pająk, pająk. To się na razie przerodziło w poszukiwanie detektora, bo ja nie wiem, gdzie go dałem. To są takie gęste te krzoki. A jest, no dobra, mam. Dobra, mam. I teraz wam nagram wam tutaj gdzieś jest ten kolor. Muszę wam go nagrać. Sygnał 48, 49, a łezka jak po wykopaniu bije na 50. Więc jest szansa na łezkę moją. A pewnie skończy się jakąś folią aluminiową. Dobra, jeszcze jest w glebie. Gdzieś tu jest. Prawdopodobnie. Krzaka nie zepsułem, tylko go tak, wiecie. Dobra, cokolwiek to jest. Jest w tym miejscu, tylko głębiej. Tutaj gdzieś jest. Czy to dalej jest w dołku? No, będzie srebro, będzie...
Na razie buduję napięcie, żeby nic nie było widać.
Jesteś tak...
Archeolog w kaszkiecie. <laughs>
Chcę się do tego dokopać.
A nie ma jak, nie?
No. Podejmuję decyzję, żeby to podjąć. To jest breneka? Co to jest? Nie, to jest jakiś pierścień, chłopie.
No, ty.
Ty, chodźcie, zobaczcie, ale fajne.
A to będzie srebrna fibula. Czaisz?
Ty, srebro jakieś ładne, piękne, duże.
No.
Z kamieniem, pierścień.
No!
Ale kurde trochę.
No!
<laughs> Ale zarąbisty pierścień jest.
Ty, zarąbiste.
Jak to będzie Rzym. Ja cię chrzanię.
O, teraz złapało ostrość.
Widzisz? Widzisz, jakie piękne?
Jezu.
I niepodjęte. I dla archeologa jakieś zdjęcie, cokolwiek, nie?
Znaczy z palcem jest.
No.
<laughs>
<laughs> Jakie piękne będzie.
Jezu.
To trzeba przeczyścić ładnie, nie?
Pierścień.
Albo bransoletka.
To jest ten Menel Ring. Nie, to jest pierścionek, ale piękny jest.
<laughs> No.
O kurwa ma.
Ojej.
<laughs>
On będzie naruszony?
Daleko.
Nie.
Im więcej masz kleszczy, to masz więcej znalezisk,
Chcę zobaczyć, czy on jest...
Będzie
nie?
Nie, idzie głębiej, idzie
cały.
Ostatnio też był komunał
głębiej.
Będzie cały.
krzakach.
Ale jest pięknie zrobiony, no.
I już patrzę. A to patrz.
Kurde, obsypią cię ziemią, skopią normalnie, masakra.
Zdeptają.
No.
Jaki piękny jest.
Wypadł, ale piękniusi.
Cały. Cały.
O kuźwa, zarąbisty.
Ojej. To tak prawie na mój palec.
<laughs>
Pyk.
O kur...
Jo. I co?
Jest srebero.
No naprawdę stare.
No.
A rebela zgubił. Te bicia są.
925.
Tylko ty, Odyn. <laughs>
No Jezus Maria, weź mnie nie strasz.
Jagoda. Jagoda.
Jagoda.
Odynowi Jagoda. Odynowi Jagoda.
Ani srebrny, ani złoty, ale za to ładny, Dawid mówi. Jest kamień jakiś, są jakieś takie słoneczka rzeźbione. I on był pozłacany chyba. Chyba był pozłacany. No ale kurde, fajne znalezisko w tak przeszukanym miejscu mocno, nie? No. I jest leciutki. Cholera, czemu to nie mogło być złoto ani srebro? I znowu mi drapnął przed nosem. Popchnął mnie. Popchnął mnie. No jest łezka. Jest łezka. No podczyścić, ale to za chwilę będziecie mieli następne ujęcie. O ty kurde, gratulacje, ale mnie to lepiej, ale mnie to lepiej. To nie jest mój sygnał, to jest sygnał Mirka. I tak to będzie już, już, już. To nie łezka, to kawałek zgnitej boratynki. Ale Mirek znowu przelazł, ja mu kopałem tę dziurę, a on mi tutaj znowu namierzył sygnał. To znowu nie będzie moje.
Zobaczcie, czego Adam nie potrafi znaleźć.
Ojejku, przyszedł Dawid i zobaczcie, znowu on teraz namierzył. No kurde, co to są za chamy, mi nic nie dadzą. Tylko przychodzą i każą nagrywać. Proszę bardzo, tylko wyczyścić. Jak mi się łapy już trzęsą. No, o tutaj, będzie ją ładnie widać po wyczyszczeniu. To już jest mój sygnał. I zaraz zobaczymy, czy to dalszy kawałek tej boratynki, bo przed chwilą jeszcze ten drugi sygnał od Mirka to był kawałek boratynki, ale to już sam namierzyłem. Oj, ale żem se zrobił King Konga w oczy. Czarujemy, jakbyście się pytali, co robi. Patera. Nie tu. Wypadła? To już jest duży sygnał. To jest duży sygnał. To jest duży sygnał i to jest boratynka. Jezus Maria. Ej. Tu gdzieś jest kolejna moneta. Nie tu. Tu? Tutaj, ale to nie jest łezka, to będzie boratyna kolejna. Gdzie to jest? Gdzie jest? No i? Widzicie coś? Widzicie coś? Ja tu nic nie widzę. Co jest grane? Ale co jest grane? Co to takie małe jest?
No co to znowu jakaś mała... Kawałek boratynki chyba znowu. Ktoś kopał tutaj i rozpirzyła się jedna. Ja nie wiem, czy to boratyna, sami ocencie. Ja tu jakiegoś kwiatka widzę. I to jest za małe na boratynę i za grube. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, gdy świat przebudzi w końcu się i złoży hołd naszym sztandarom. Tiki tik. Ja ją gdzieś widziałem. Ja ją mam. Jest w końcu jest. Jest w końcu jest pod korzeniem wstrętnym. I w ładnym stanie się zachowała. No kurde. <laughs> Jest, udało się. Takie boje, po prostu takie boje, że szok, no. Obczajcie jakie detale, ale mi się ręka trzęsie. Tyle się za nią zaszukałem. A sygnał... Ja cały czas szukałem jakichś takich drobnych sygnałów, a to waliło po uszach jak nie wiem, nie? Jezus Maria, tyle od korzeni się nakopałem tych sygnałów. A trzeba drugą, ale nie widać tu tego Piotra, czy to tam kurde tam był na tych łezkach. Piotr II, nie? Widać tu jakiegoś kunia, jakieś kropki.
Na nie je. Tak.
Ale ta cyrlica tu jest prześliczna.
Ślicznie to wygląda, nie?
Prześlicznie. Łezki dlatego, że był drut i z tego drutu bili. Odbijali to jak hammer praktycznie. Taka matryca.
Tylko nietypowy materiał, nie? Bez drutu.
No, z drutu srebrnego. Tu jest ta dziura z łezki, a tutaj mi worek wypadł. I nie widzieliście, ale podleciał tu przed chwilą motyl i siedział sobie w tej dziurze. Tam dziura, sygnał 62. Kulka. Kulka ołowiana, no niestety. Pyk do torby. Jestem teraz w miejscu, w którym było epicentrum skarbu i poprzednio takie drobne dziabączki srebra tu kopaliśmy i dalej zostały takie płatki. Widzicie linie papilarne. Dorwałem Mirusia i Miruś mówi, że srebero ma jakieś.
Chyba nie?
No nie chyba, na pewno.
To znalazłem pierwsze, a teraz to. To jest jakby jedna część, widzisz?
Jakby posrebrzane z jednej strony było.
A nie wiem, bo to jakby dwie połówki tego samego.
Mirek tam kopie jakieś srebrne fragmenty, a ja tu mam jakiegoś elektrośmiecia. Coś z gwintem. Coś takiego namierzyłem w tym lesie. Piękny sygnał. I zaraz zobaczymy. Tu jest żelazo jeszcze koło niego. Odkopię go i się włączę. Pierścień wiodący, uszczelniająco wiodący.
Do
Grzybi, styrodur i rozkminy.
Po prostu szukamy ci miejsca na drugą łezkę, nie?
<laughs>
Jak płakać, to na całe.
Ale poszła decyzja, że teraz wędrówka.
Wędrówka ludów.
Wiele rzeczy w lesie zrozumiem, ale coś takiego? Takie mosiężne coś wielkie? Czy to będzie jeden sygnał sam z siebie? Tutaj był jakiś kolcok i ten. I guzik. A tu teraz coś takiego. Były drzewa z sisiorami i jest drzewo z X-em. Mi się wczoraj udało znaleźć, czy przedwczoraj, a dzisiaj Mirusiowi.
Mamy 2-1.
Też pogryzione, jak nie wiem. Ale nie obrośnięte zielonym naroślą mchem. Z powrotem w obozie. No troszeczkę żeśmy kilometrów zrobili. Ile tu? 10 tysięcy kroków. Nie ma źle. A dobrze wcale. Tylko że to non stop pod górę i w dół, pod górę i w dół, pod górę i w dół. Te jedne poszukiwania się skończyły. Jeszcze nie na dobre tak naprawdę. A już na następne jadę i mam 3,5 godziny do nich. Tylko że jeszcze najpierw trzeba sobie jakąś nagrodę dać za tą łezkę. Trzeba ją oburgerzyć, oburgerować. Marzenia się nie spełniają. A teraz przede mną 3 godziny prawie drogi. Już przejechałem jakieś 40 minut i słońce chyli się ku zachodowi. 190 km do Mysłowic, bowiem na jutrzejszy dzień w Mysłowicach jestem umówiony i będą tam poszukiwania w dość ciekawym miejscu. Wszystkiego się dowiecie w dniu jutrzejszym. No, a ja teraz się biorę za kółko i się skupiam na drodze. Dojechałem na miejsce, już było ciemno. Pokażę wam w następnym filmie, gdzie spałem. Gdzie będę spał teraz. No i od mniej więcej godziny oglądam poszukiwaczy, których tam mam zasubskrybowanych i patrzę, co oni tam gdzieś znaleźli. I się przygotowywuję
Almost solid, you can see on the TID reading, almost a guaranteed diamond ring.
już na jutrzejszy dzień. Jeszcze tylko chcę tu zobaczyć, co on to tam znalazł.
What we'd all like to think. Closer inspection, put our XP Deus 2 here.
53, 53, co ty tu masz? Uwielbiam, jak on nurkuje i...
Where the hell's the light? Yeah, there it is.
Oj, zrywka.
Okay.
Prześliczne rzeczy tym razem się udało znaleźć. Wpadła łezka, więc
Już mi tutaj łezka jedna tylko siedzi, bo chcę mieć dwie łezki. Jak dwie łezki znajdę, na pewno kiedyś w przyszłości znajdę drugą łezkę, to sobie takie zdjęcie zrobię z dwoma łezkami. Żeby mi się już nie śniły, bo mi się śniły te łezki. Dobra. Mam nadzieję, że się podobało. Jak się podobało, możecie zostawić pierdółki. Tam możecie jak macie jakieś pytania odnośnie detektori, czy detektorów metali, czy tam wiecie, tego prawa głupiego, to śmiało dzwonić na sklep, na te wszystkie dane kontaktowe, co tam się wyświetlają. I co? Idę spać. Dobranoc. Trzymajcie się, cześć.